Cześć kochani, przed nami bardzo ekscytujący, a zarazem wymagający sierpień. A rozpocznie go już 28 lipca w ten energetyczny sposób nów w znaku lwa. Słońce weszło do znaku lwa, do swojego domu 22 lipca, budząc w ten sposób naszą moc wielkiego kreatora, suwerennej i odważnej jednostki, która wyraża się w sposób twórczy i pełen pasji. Wyraża swój niepowtarzalny potencjał w ten sposób. Więc to potężny dla nas czas, dla naszego rozwoju i odnalezienia, jeżeli jeszcze tego nie znaleźliśmy, sposobu, aby w pełni zrealizować się właśnie w tym życiu. Obecnie jest to naprawdę bardzo intensywny czas również ze względu wybuchy koronalne na Słońcu, które cały czas nabierają na sile. Było ich całe mnóstwo w lipcu i zapowiada się jeszcze więcej i jeszcze bardziej intensywniej w sierpniu. Te wybuchy emitują cały czas niespotykaną ilość światła, które z kolei jest żywą informacją, która skanuje każdą komórkę naszego ciała, dając nam w ten sposób możliwość regeneracji, ale również rozwoju naszej świadomości. I to w bardzo szybkim czasie. Dlatego możemy odczuwać fizyczne efekty takiej transformacji. Pamiętajmy, że słońce jest naszą życiową energią, a bez słońca po prostu nie ma życia. Ono tworzy organiczną oś czasu, czyli jest twórcą wszystkich naturalnych cykli zachodzących na Ziemi i w naszym układzie słonecznym, w przeciwieństwie do Księżyca. Ale to już zupełnie inna historia i zostawimy sobie ją na inny czas. Kiedy tracimy to połączenie ze słońcem, kiedy tracimy połączenie z naturą, z przyrodą, z wodą, z ziemią, czyli tracimy połączenie z życiową energią, W ten sposób po prostu ignorujemy naturalne cykle, jakie zachodzą w kosmosie. I w ten sposób zaczynamy iść pod prąd. Zaczynamy nic innego jak destrukcyjny cykl upadku. Bo słońce napełnia nas częstotliwością dostrajającą nas do częstotliwości świata. Tak wzbogaca nas również ziemia i oczyszcza, abyśmy mogli być jednością i wspierać siebie wzajemnie i być wspieranym przez wszechświat. Słońce jest siłą inicjującą wszelkie życie i należy zapamiętać to, że to czysta forma energii, która nas wspiera, ale to też istota mająca swoją świadomość, tak jak Matka Ziemia, co w końcu zaczynamy rozumieć. Słońce podnosi niejako cały czas naszego ducha i prowadzi przez tę naturalną drogę ewolucji całą ludzkość. W obecnym czasie w znaku lwa, czyli w domu Słońca, przebywa również Ceres, planeta karłowata, która podczas nowiu będzie w koniunkcji ze Słońcem. A to bardzo symboliczny i piękny potencjał energetyczny. Ceres symbolizuje boginię plonów, obfitość. Często uosabiana była z wielką macierzą, a w koniunkcji ze Słońcem i to jeszcze w znaku lwa, w domu Słońca, obdarza nas wspaniałym, twórczym, bogatym potencjałem, którego efektami możemy cieszyć się przez bardzo długi czas, bo to przyniesie nam plony. To całe stellium piękne tworzy jeszcze dodatkowo trygon z Jowiszem, więc ten potencjał zostanie jeszcze podbity, jeszcze powiększony właśnie o energię Jowisza. Dodatkowo Jowisz właśnie 28 lipca, czyli podczas nowiu, zatrzymuje się, żeby wyruszyć w bieg wsteczny, gdzie pozostanie aż do 24 listopada. Więc energia Jowisza będzie podczas nowiu w szczególny sposób również zaznaczona i będzie powiększać każdą inną energię, która w tym czasie będzie emanować. Więc mamy podczas tego nowiu ogromną ilość bardzo takiej charyzmatycznej wręcz energii, energii ognia. I to zarówno tej energii inicjującej wszystko, czyli energii znaku barana, gdzie przybywa Jowisz, jak i stałej energii ognia.
czyli energii znaku lwa, bo znak lwa jest znakiem stałym. To naprawdę potężny potencjał twórczy, z którego możemy stworzyć coś stałego. A słońce w znaku lwa to wręcz kwintesencja mocy kreacji w takiej najczystszej postaci, bo wspierana energią naszego serca. To czas, w którym mamy skupić się właśnie na sobie, na swoim potencjale, rozwinąć go albo odnaleźć, w zależności na jakim etapie naszej drogi jesteśmy. To czas, kiedy wzrasta nasze poczucie, że chcemy się zrealizować, mamy większą pewność siebie, łatwiej nam zaufać sobie, wierzyć nam we własne możliwości, we własną samowystarczalność. A to właśnie wydaje się być kluczowe w kolejnych miesiącach tego roku, ale i w kolejnych latach. Właśnie samowystarczalność, suwerenność jednostki, wolność w sposobie wyrażania siebie, ale również darowanie wolności i tolerancja dla innych. Takie realizowanie się właśnie z pasją, wykorzystując swoje talenty. Bo to daje nam możliwość stworzenia czegoś wyjątkowego, wartościowego. I tą swoją wyjątkowością właśnie wtedy dzielimy się z innymi. A to, co robimy, jest w najlepszej możliwej formie. Każdy ma jakiś talent. Każdy robi coś najlepiej. I właśnie teraz chodzi o to, żeby odnaleźć to coś, jeżeli jeszcze tego nie odnaleźliśmy. I rozwijać to, zająć się tym, stworzyć z tego też źródło zarobkowania, bo jesteśmy też tu po to, w materii. W ten sposób włożyć w kolektyw coś bardzo wartościowego, oryginalnego i ważnego dla wszystkich, z czego inni mogą korzystać. A oni z kolei sami również z pasją i talentem robią coś innego, z czego ty możesz korzystać. Bo wtedy wszystko, co robi każdy z nas, jest najwyższej jakości. Wibruje wysoką energią pełną radości, wdzięczności, a to rodzi obfitość tego na świecie i ogólny dobrostan. I o to właśnie chodzi w tym nowym świecie, do którego wszyscy dążymy, mam nadzieję, i który powstaje na naszych oczach i z naszym udziałem.
Więc to czas, żeby każdy z nas zadał sobie bardzo ważne pytanie. Czy lubisz to, kim jesteś? Czy lubisz to, w jaki sposób się realizujesz? I co bardzo ważne, czy kochasz siebie? Czy rozumiesz, jak fascynującą istotą jesteś i jakie masz możliwości? Czy jesteś świadomy, co jest Twoim największym potencjałem? Co jest Twoim największym talentem? Jeżeli nie wiesz, co odpowiedzieć na te pytania, warto, abyś znalazła czas, abyś znalazł czas podczas tego nowiu w znaku lwa, żeby się nad tym zastanowić. Bo nów w znaku lwa to czas, w którym możemy właśnie zrozumieć, dotrzeć do tych informacji, połączyć się ze swoim wyższym ja i zrozumieć, jak ważne jest właśnie, jak ważna jest zdolność kochania samego siebie w taki mądry i świadomy sposób, wiedząc, że nie ma to oczywiście nic wspólnego z jakimś egocentryzmem i jakimiś narcystycznymi zaburzeniami, bo tym się tutaj na pewno nie zajmujemy. Chodzi tu po prostu o świadomość, że tylko taka prawdziwa miłość do siebie może być początkiem drogi prowadzącej do miłości do drugiego człowieka, do całego świata, do każdego życia, a potem do stworzenia zdrowego związku z kimś, kto z kolei nas prawdziwie pokocha, uszanuje, nie będzie chciał nas zmieniać, ograniczać. Więc poświęć czas na przypomnienie sobie, co lubiłaś robić najbardziej. Co lubiłeś robić najbardziej, kiedy nikt cię do niczego nie zmuszał. Co sprawia, że twoje serce śpiewa? Co przychodzi ci z łatwością i sprawia ci radość? Ta potężna energia słońca w znaku lwa daje ci teraz siłę i odwagę, żeby sięgnąć tam, gdzie może dawno nie zaglądałaś. Odważyć się po prostu marzyć i wykonać jakiś krok, fizyczne działanie w kierunku zrealizowania tych marzeń w swoim życiu. To jest wspaniały na to czas, właśnie teraz. I właśnie w tym czasie chciałabym zaprosić Was też na webinar poświęcony odnalezieniu swoich talentów i potencjałów.
Odbędzie się on 8 sierpnia w dniu Bramy Lwów, kiedy to potężne gwiazdy, takie jak Syriusz i królewska gwiazda Regulus, budzą w nas odwagę. Ogromne pokłady, często uśpionej jeszcze naszej kreacji oraz, co bardzo ważne, mądrość, mądrość z przeszłości. Łącząc przeszłość i przyszłość, które tak naprawdę wspierają to, co najważniejsze, czyli teraźniejszość, dzień dzisiejszy, tu i teraz. Teraźniejszość, która jest jedynym kluczem do jakiejkolwiek zmiany i progresu w naszym życiu. To naprawdę bardzo wysoka energia uzdrowienia i tworzenia. I warto zatem ją wykorzystać. Kochani, każdy z uczestników otrzyma analizę astrologiczną omawiającą szczegółowo właśnie Wasze indywidualne potencjały i talenty. Tym razem skupię się właśnie przede wszystkim na Waszych indywidualnych analizach, bo potencjały i talenty to bardzo szeroki temat do opracowania i na tym się właśnie tutaj skupię. A nasze spotkanie będzie pewnie trochę krótsze, takie wakacyjne, żebyśmy w tych upałach wszyscy dali radę. W każdym razie ja mam upał już bez żadnej przerwy od miesiąca i kolejny miesiąc zapowiada się podobnie. Nie wiem jak u Was, w każdym razie życzę Wam tyle upału, ile chcecie. I nie więcej. Kochani, chyba najczęściej poruszanym przez Was zagadnieniem podczas konsultacji są właśnie Wasze indywidualne potencjały, talenty. Dlatego myślę, że właśnie w tym czasie, kiedy mamy taki potencjał energetyczny, Słońca w znaku lwa, który mówi sam w sobie o potencjale i talentach, ale również w momencie, kiedy ta wielka transformacja odbywa się na świecie i jednocześnie w każdym z nas warto naprawdę zadać sobie pytanie, czy znam siebie? Czy wykorzystuję swoje możliwości? Czy wykorzystuję swój potencjał w pełni? Czy się realizuję, spełniam, jestem szczęśliwy? Czy jestem świadomy swojego potencjału, jaki mam?
I właśnie dla tych z Was, którzy jeszcze nie potrafią sobie odpowiedzieć do końca na to pytanie, którzy nadal miotają się w pewien sposób, potrzebują właśnie takich informacji, jest ten webinar. I zapraszam Was serdecznie. To bardzo istotne informacje również dla dzieci, nie tylko dla nas, dla osób dorosłych, które czasami nie wiedzą, w którą stronę podążyć. Znając potencjał swojego dziecka, tak naprawdę można zaoszczędzić sporo stresu swojego, stresu dziecka, sporo czasu, nie wożąc niepotrzebnie dziecka chociażby na wszystkie zajęcia dodatkowe świata, żeby w końcu coś tam zaskoczyło. Można zrobić to zdecydowanie szybciej. Można też nie zmuszać dziecka do czegoś, do czego po prostu nie ma predyspozycji. Więc warto zacząć od tych rzeczy, które są widoczne w horoskopie urodzeniowym na przykład. Muszę przyznać, że <laughs> spotykam się z takimi rodzicami, którzy zdążyli skompletować na przykład cały sklep sportowy w piwnicy, bo dziecko 5 razy poszło na tenisa, 2 razy na łucznictwo, 1 raz na narty, <laughs> potem jazda konna, potem jeszcze wiele innych rzeczy. Wszystko, co rodzicom przychodziło do głowy, zanim dziecko cokolwiek wybrało, a niestety często się zdarzało, że w ogóle nie chciało uprawiać żadnego sportu, bo nie ma do tego chęci, predyspozycji, serca. Albo wysłano dziecko na grę na pianinie, bo babcia dobrze grała. No ale niestety wnuczka niekoniecznie chciała kontynuować tego typu piękne zresztą zajęcie, a instrument służy na przykład w domu za półkę na wazon z kwiatami. Znam takie przykłady. Tego wszystkiego naprawdę można uniknąć. Można oszczędzić sobie tego i dzieciom, znając predyspozycję swojego dziecka, talenty jego, potencjał zawarty w horoskopie urodzeniowym. I muszę przyznać z radością, że coraz więcej rodziców sięga po to naprawdę bardzo precyzyjne i ważne narzędzie, jakim jest astrologia. Dobrze. Wszystkie szczegóły dotyczące webinaru znajdziecie w opisie tego filmu. A teraz jeszcze chciałabym wrócić do nowiu i zwrócić uwagę na Merkurego, który również jest teraz w znaku lwa, a podczas nowiu będzie tworzył istotne aspekty. Przede wszystkim kwadraturę do Urana.
który z kolei jest bardzo aktywny teraz. A 2 sierpnia połączy się z północnym węzłem księżycowym, czyli z naszym przeznaczeniem, kolektywnym przeznaczeniem oraz Marsem, impulsywnym, walecznym Marsem. To wszystko razem. Więc to wysoce, puf, <laughs> erupcyjna wręcz energia. To wręcz taki naprawdę punkt zapalny, który będzie miał swoje rozwinięcie praktycznie do końca roku. Jest to potencjał, który może przynieść nam wiele dobrego, takich dużych zmian pozytywnych, ale również jest to wymagający aspekt i trzeba mieć do niego spory respekt. Na pewno napiszę o tym jakiś post albo nagram film, w zależności jak mi się uda to zorganizować. A w międzyczasie możecie sprawdzić, gdzie w Waszych horoskopach urodzeniowych właśnie ta koniunkcja się odbędzie. W jakim domu Waszego horoskopu urodzeniowego posadowiony jest 18 stopień byka. Bo to połączenie u każdego z nas przyniesie jakąś konkretną zmianę. Na pewno. I od aspektów zależy, czy ta zmiana będzie łatwa, przyjemna, pozytywna, czy wymagająca i będzie trzeba trochę posprzątać. Ale na pewno wszyscy to odczujemy. A wracając do Merkurego, czyli podczas nowiu będzie tworzył kwadraturę z Uranem, ale również z Marsem i węzłem księżycowym, co przyniesie wiele nowych, zaskakujących nawet często nas informacji. I to kolektywnie dotyczących sektora finansowego, kwestii też związanych z żywnością, z naszym ciałem, medycyną. Tutaj mogą być jakieś nowe informacje dotyczące leczenia, jakieś wynalazki, jakieś urządzenia, które będą wspierały jakąś regenerację, leczenie. Będą też to informacje ujawniające jakąś prawdę, bo przy takiej energii wszystko wręcz i wszyscy zaczynamy być bardziej transparentni. Trudniej jest cokolwiek ukryć. Poza tym ten aspekt to również klasyczny aspekt trzęsienia ziemi albo erupcji wulkanów, więc możemy również takich informacji się spodziewać. Myślę, że też jeżeli nie musicie w tym czasie podróżować na jakieś dalekie odległości, to warto przełożyć taki wyjazd o parę dni później, ponieważ w tym czasie mogą mieć miejsce jakieś perturbacje, jakiś chaos, jakieś utrudnienia, więc jeżeli możemy sobie tego oszczędzić, no to najlepiej to zrobić. A jeżeli nie, to weźmy więcej czasu, zaplanujmy, wyjedźmy wcześniej, żeby w razie czego poradzić sobie z jakimiś utrudnieniami.
Poza tym to połączenie przyniesie naprawdę dużo pozytywnych też rzeczy, wiele innowacyjnych, takich błyskotliwych, nowych rozwiązań, wynalazków, jak już wspomniałam, które będą służyły całemu społeczeństwu, ale też w naszym indywidualnym życiu przyniesie naprawdę taki impuls do nowego postrzegania wielu rzeczy. W taki bardzo kreatywny sposób będziemy postrzegać rzeczywistość i znajdować nowe rozwiązania. Musimy też przygotować się, że cały sierpień będzie naprawdę intensywny. Będzie w tym czasie wiele takiej wysokiej i pięknej energii, ale też sporo wymagających aspektów, które będą wpływały kolektywnie na dalszy podział tych dwóch coraz bardziej widocznych i zupełnie innych rzeczywistości. Oczywiście to od nas zależy, jak indywidualnie przeżyjemy ten czas, w którą stronę pójdziemy, czemu będziemy poświęcać swoją uwagę i na jakim poziomie świadomości będziemy. Będzie to dla nas albo łatwiejsze, albo bardziej wyboiste. Czy będziemy zwracać uwagę i temu poświęcać swoją uwagę, temu rozpadowi starej rzeczywistości, gdzie dzieją się różne dziwne, abstrakcyjne rzeczy? Czy będziemy kreować z radością i wdzięcznością piękną rzeczywistość, pełną realizacji i dobrostanu? To od nas zależy. A czas lwa, czas słońca, słońca w wywyższeniu jest wspaniałym momentem, żeby zainwestować w swój rozwój, zadbać o siebie, okazać sobie zainteresowanie, miłość, wsparcie, akceptację i odnaleźć sobie po prostu to, co w nas najlepsze. Odnaleźć właśnie swoje pasje, talenty, zająć się tym. Uwierzyć w to, że w ten sposób możecie się realizować w życiu. W ten sposób możecie pracować. Połączyć się z polem swojego serca. Bo w tym czasie to kluczowe, bo stąd właśnie idą prawdziwe, dobre dla nas informacje. I w ten sposób jesteśmy w stanie odnaleźć tą prawdziwą własną drogę do samodzielnego wzrastania. To naprawdę wspaniały czas, żeby wyznaczyć odpowiednie priorytety w naszym życiu. Zawalczyć o siebie, o swoje spełnienie, o radość w życiu, miłość, o robienie tego, co naprawdę lubimy, co chcemy. Bo naprawdę tak również można żyć. I w tym kierunku wszyscy zmierzamy, aby każdy z nas mógł poczuć się w swoim życiu naprawdę dobrze, szczęśliwym i spełnionym. I tego właśnie Wam wszystkim życzę. Owocnego nowiu, kochani. I do zobaczenia. Pa!